<noise> kurde, ja się stresuję przed ludziach mówić. A ja Cię podziwiam, ja bym nie, nie powiedziała. <noise> nie ja, to, nie, to się śmiała. Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu czerwcowym na moim kanale. Dzisiaj jestem w nietypowym miejscu z tego powodu, że właśnie jest z naszą całą ekipą tutaj. E, jest między innymi Lexi, ja, ja, Tutaj chłopaki teraz... Bo ja <noise> to jest okulary, no bo. Ładnie wyglądasz przecież masz nowe bo włosy. Kurde. <noise> e, jest też Julka, H druga tura tutaj. Hey. Dzień dobry. Dzień dobry. Chłopaki nas wiozą na śniadanie. Znaczy w sumie to nie wiem, czy będziemy jadły to śniadanie, bo jedziemy później na kolejki do Energylandii. W ogóle ja wam tego nie powiedziałam, że jesteśmy w Energylandii. Jesteśmy w zatorze koło Krakowa. I dzisiaj będziemy spędzać cały dzień właśnie w Energylandii. Eee, Radek będzie nagrywał jakieś tam wywiady, szybkie strzały, nie wiem co on tam planuje i dodatkowo powiedział nam, że na tych najwyższych kolejkach, więc ja naprawdę liczyłam, że on to nagra na jakichś takich tych niższych... Tak, a okazuje się, że on wybrał e, jakąś zadrę i, i tak. No, także pierwsza ekipa e, chłopaki, tam chyba Sabinita już są i nagrywają, a my już się zebraliśmy. I sobie właśnie przyjechaliśmy A, do Maca. Tak, śpioszki. Fajnie się spało, ładna pogoda, mam nadzieję, że nie będzie za gorąco, co nie? Proszę o z Zróbcie Proszę powiększony mak zestaw z McMahonem z rzotkiem. Dojechaliśmy do Energy Zobaczcie tutaj Hyperion. Ekipka jej jeździła. Tam chyba był Kuba z, właśnie z Radkiem, dopiero widzieliśmy ich. Jesteśmy już w Energy Energylandii I teraz będziemy nagrywali na Zadrze Z tego co wiem lekcja idzie pierwsza Później Julka, później będę ja Więc może być ciekawie No powiem wam, że trochę się stresuję, serio To będzie moja pierwsza tak duża kolejka i tak szybka Ja trochę się cykam Więc mam nadzieję, że później będę miała możliwość się do was odezwać wszystko będzie dobrze Bo Radek mnie postraszył, że on na przykład zemdlał Raz więc może być ciekawie. Energylandia jest pusta jeszcze, później się otwiera. Dajcie znać, czy byliście w Energylandii i czy jechaliście na tej właśnie kolejce. Moja koleżanka mi napisała, że ona bardzo lubi właśnie wszystkie kolejki. Akurat Zadra naprawdę jest mocna, więc no trochę zaczynam się stresować serio. I Ula myśli, że tak, nastroić pozytywnie. Zadra na pojedziemy i będziemy się fajnie bawić, będziemy krzyczeć No właśnie, zobaczymy jakie będą efekty specjalne na twoich filmach Kto jest tutaj? A gdzie jest Ajdzis? to jest w to I Ula jedzie Jesteś 好，那我们开始吧。好。 Zadrzę. i powiem wam, że było do tego, czy naprawdę fajnie, myślałam, że będzie dużo gorzej, ale ja tak samo. albo za mnie te oczy, albo wyglądałam jakbym naprawdę ujrzała, myślałam, że nie dam rady, ale nie No podobałam. ja tak samo właśnie, mega. Uważaj, Mela, uważaj. Jesteśmy już po, powiem wam, że naprawdę było fajnie, a wam, chłopaki, jak się podobało? Fajnie było z tyłu, tak się cztery razy przejechać. Powiem wam, że naprawdę ja miałam takie sceptyczne nastawienie do takich wysokich kolejek, ale naprawdę było fajnie. Jeszcze te pytania od Radka, to no po prostu... Staraliśmy się nie przeszkadzać trakcie tego przejazdu, ale zasnęło nam się. Nie to się rozluźni. No właśnie. Nie było pomysł, bo mam całe mokre okulary. Nie, nie widać. Ale ja nic nie widzę. A. Mieniliśmy miejscówkę, teraz jesteśmy w takich jakby kontenerach, powiem wam, że one wyglądają naprawdę spoko i my jesteśmy z dziewczynami w jednym, e, czteroosobowym właśnie, a chłopaki mają jeszcze dwa inne e, i zaraz będziemy ich szukać, bo mamy się dziś zaraz spotkać, my w ogóle musimy je, jeszcze zjeść śniadanie. Dzisiaj będziemy jechały takim oto busem. Wygląda sztos, jak w takiej amerykańskiej szkole. Chyba takimi się jeździ, co nie? Jeszcze raz? Wow, ale to jest dużo miejsca! A te panie nas dzisiaj wiozą, tak? Kierujecie, tak? Ale naprawdę ten bus jest sztos. No, Fajny. No A to jest jakaś taka... Radek tańczy. Bądź, bądź. Idealnie się pasowujesz tym ręcznikiem do tego busu. Dzieliliśmy się na dwie ekipy i Radek z innymi poszli sobie na park wodny i tam się opalają, ogólnie korzystają z basenów, a my z Kubą, Lexi i z Julką stwierdziliśmy, że sobie jeszcze pochodzimy na e, kolejki. I są tak straszne kolejki do tych kolejek, że naprawdę nic nie możemy fajnego znaleźć z tego powodu, że naprawdę trzeba czekać po nie wiem 40 minut, żeby się do czegoś dostać. W ogóle spójrzcie na moje, mojego jednego buta, jest cały mokry. Idziemy teraz na kolejną atrakcję, tym razem taką szybszą, e, również wodną, bo jest tak ciepło, że chcemy się trochę ochłodzić i idziemy właśnie na to. Ja już tam raz byłam i naprawdę jest spoko, fajnie. Tutaj się jedzie do góry. Byliśmy na tej kolejce em, wodnym. O Marta, ale ty Marta, ja ci nie Marta. Halo, e, tutaj przypadkowy. E, e, turysta, tu co, co się no. dzieje? Co się dzieje? Przygotowujemy się. fryzurkę. Przepraszam, vlog. już na Przepraszam. No, wszystkich pozdrawiamy z wakacji. Wszystko zajmijcie nie? A co nie robił z lekcji tutaj? Gramy tutaj e, o pluszaki. No i Kuba wygrał takiego no, małego. czarny, taki uniwersalny. Lexi dajesz. Musisz pobić. Czekał cztery co mi ujął? też mogę? Patrzcie co mamy. Pyszne kuleczki. Lekcji ma też slashi. Jest bardzo ożywiony serio. No idealnie po naszym jeździe tutaj byliśmy. O, Julka też ma. Chciałam wyjść i pobiegać z boku Ej, tak to no właśnie to nie jest straszne ale poczekaj, bo jeszcze coś tutaj zaraz wyskoczy i się obsramy No nie, to jest takie chyba delikatne Wow, straszne Co tu się dzieje? Byliśmy w tym, ale powiem wam, że totalnie tego nie polecamy Z tego powodu, że było to tak nudne Myśleliśmy, że naprawdę będzie fajne, ale niestety zawiedliśmy się Idziemy teraz na... Majanę? Standard meetup. <laughs> Idziemy na to, ale już, już jesteśmy mokrzy. Zobaczcie na lekcji. Ja chciałam tam stać i dostać, nie było ucieczki, a wtedy ja chciałam pójść. No, no właśnie! A Kuba ma tak samo całą mokrość. Byliśmy przed chwilą na atrakcji, którą poleciła nam Lexi, bo stwierdziła, że zapowiada się naprawdę fajnie i będzie super. Okazało się, że to była chyba jedna z gorszych atrakcji, na której byliśmy <grym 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 w ogóle. Niepersonalnie nie personalnie do Ciebie, bo wiem, że chciałaś dobrze, ale ja naprawdę w niektórych momentach myślałam, w ogóle nie mam chyba nagranego tego, ale mogę Wam tutaj wstawić telefonu. Ja w pewnych momentach myślałam, że naprawdę coś mi się zastanie. Więc teraz po prostu siedzimy, to Jurka nie poszła, bo ona coś przeczuwała, że to będzie złe. Więc... Ja wiedziałam, że to będzie słabe, ale ja chciałam Wam zrobić pamiątkę, żebyście wspominali. Udało. udało się. I będziemy się pewnie zaraz zgadywać z Radkiem, bo oni dzisiaj byli... Albo w... Dzisiaj Radek był z innymi w jakimś waterparku. My stwierdziliśmy, że idziemy na kolejki. I tak. Kończymy nasz dzień w Energylandii. Radek, jak Ci się podobało? Oceniam 10 na 10, a jeszcze dużo atrakcji przed nami w hotelu, no, więc tak. będzie się działał Powiem Wam, że naprawdę ekipa nam się kozacka trafiła. No. Wszyscy się naprawdę super zgr zgraliśmy, co Jak nie? wujek Radek dobierze, to nikt tak No nie właśnie. Nie Także już u, niedługo u Radka będziecie mogli zobaczyć więcej materiałów. Pozdrawiamy. Jeszcze Jeszcze coś nikt nie chciał. ciebie. Radek też oprowadza. Ta Ale koleja. Co no. kuleczki chyba z tego sobie. wiem. Dobra. Ale to... <noise> Kupiliśmy sobie bubble tea, niektórzy też lody i powiem Wam, że jest naprawdę przepyszne. Ale jest taka delikatna bardzo, taka Przyjechał po nas bus. Lecimy. wow, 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 wow. Aj, <gulandia> no, no, no. <gulandia> no, do zamiast? A i to jest Ej, co to się dzieje? No. Lekcje, jesteś nauczycielką od dziś. No. Wracamy z Energylandii, Jest już godzina 19, powiem Wam, że to był naprawdę bardzo fajny dzień. Jednak dość męczący z tego powodu, że naprawdę było bardzo, bardzo ciepło. No i dużo ludzi w Energylandii, ale wow, jaki wow. głos! Uważaj, Mena. Ale teraz wracamy do naszego kontenera. No do pokoju, po prostu do kontenera. I później idziemy na wspólną kolację. I imprezę na plaży, tak, znaczy na także takiej mini plaży. Fajnie, fajnie. Ogarnęłyśmy się trochę i teraz z całą ekipą przyszliśmy sobie na kolację. Także zaraz do nich dojdziemy, tylko robimy sobie szybkie foty z Julą. I w sumie naprawdę dzisiaj był tak fajny dzień. Powiem Wam więcej troszeczkę później, z tego powodu, że po prostu dużo się dzieje dzisiaj i nie za bardzo mam czasu. Witajcie, kochani, w piękny dzień. Dzisiaj jest niedziela i w sumie nasz ostatni dzień tutaj. Powiem Wam, że naprawdę ten weekend był. Prześwietny. Serio. Nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie, że właśnie sobota będzie tak super przez nas spędzona. Dzisiaj już tutaj się wymeldowujemy, że tak powiem, i też dzisiaj nie zawitamy do Energy Landii. a dodatkowo oprócz tego musimy dobrać kilka momentów do filmiku. Wszyscy są dość zmęczeni z tego powodu, że naprawdę był to wczoraj dość mocny dzień, też do późna siedzieliśmy, także... Było naprawdę fajnie. Trochę wam starałam się nagrywać, jednak w niektórych momentach po prostu nie myślałam o... Aparacie, obejmowaniu go Także po prostu niektóre chwile Są tylko i wyłącznie w mojej pamięci I wiecie, nie mam żadnych zdjęć, ani filmików Z tego powodu, że po prostu W niektórych chwilach nie warto Wiecie, nagrywać wszystkiego Z tego powodu, że no wiecie, jak się spędza czas z ludźmi To też fajnie jest go tak wiecie W stu spędzać, a nie tylko Nagrywać. W piątek też byliśmy W ogóle w innym jakby hotelu W Western Campie I też było bardzo fajnie, ale zmieniliśmy właśnie tutaj Na to miejsce. Wczoraj była też i taka jakby impreza nad basenem, głośna muzyka, więc ogólnie naprawdę taki wakacyjny vibe, e, także no co, fajnie naprawdę. Jesteśmy właśnie na skuterze z chłopakami z Lexi z jumow! Jest kozacko, tylko nie wiem czy nas słychać! Jest po prostu! Ale jest... do Energylandii. Hej kochani, witajcie już w domu. Jest kolejny dzień. Ja jadę do szkoły, ponieważ zaczynamy ostatni tydzień. W sumie to naprawdę niewiele mi zostało do zakończenia roku szkolnego, ale nie o tym. Chciałabym podsumować ten film, który dla Was nagrałam, ten vlog. Składał się on w sumie tak naprawdę z jednego dnia, ale... Naprawdę sporo się działo przez cały weekend. Przyjechaliśmy właśnie do storu w piątek, wtedy nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że chcę jak najlepiej spędzić ten czas. Jeśli obserwowaliście mnie na moim Instagramie, to wszystko widzieliście na bieżąco i więcej, także ogólnie podsumowując, naprawdę był świetny czas, poczułam już taki wakacyjny klimat. No i chciałam się przy okazji z Wami pożegnać już w tym vlogu. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dziękuję Wam za poświęcenie na nałonie czasu. Bziaki. Pa pa!